Witam wszystkich z tej strony Marcin, zapraszam was do obejrzenia kolejnego filmiku z Metro Last Light, a więc lecimy, wznawiamy grę. O właśnie, musimy oczywiście zapodać przede wszystkim nowy pochłaniacz, filtr i udamy się za naszym małym stworkiem. Zobaczmy.
Вот они.
To oni, kto to oni? A kto to oni są? Wo tu oni. Mogę tu wejść gdzieś? Czy muszę iść tak środkiem ulicy? Bo szczerze mówiąc, chodzenie środkiem ulicy is dumb.
Вот, нашел.
Wow, co to było?
Поможет тебе дышать.
Pomoże ci oddychać. Co? Co mi pomoże oddychać? Mogę zdjąć? Mogę zdjąć? Nie, chyba nie mogę. <laughs> Otwieraj. Odkrywaj warota. Stiopa. Artiom. Dobra, zagramy w Blackjacka. O, widzę, że mam tutaj nasz dziennik pokładowy. Nie wszystko zdążyłem zebrać. Udało mi się zebrać. Ale słuchajcie, to akurat mnie najmniej tam interesuje. O dobra, mamy kolejny filtr. Zaiwanimy go komuś. Dobra, chyba muszę tu wyjść. Wow, what the fuck? Ale bajera, słuchajcie, niezła jazda. Ten mały chyba mi zapodał jakiś
Ты видел? Маленький человек здесь. Ищет другого человека. Не такого, как ты. Женщину?
żeńszynie.
Да, женщину.
Czy ja muszę iść tutaj?
Маму.
Dobra.
Вот, нашел.
Wow.
Но постарайся не убивать без нужды.
Co znalazłeś? Broń znalazłeś? Znaczy ammo? A, ammo mi dałeś. Dobra, to jesteś niezły koleś, ci powiem. Jesteś normalnie jak Elizabeth. Ja pierdzielę, jakie to są te jazdy. Zobaczcie, koleś płacze. What the fuck. Młody, możesz przestać z tymi wizjami, bo to trochę irytuje. <laughs> Zobaczcie, tam z tyłu stoi, ja pierdzielę, jakiś cień. God damn it. Wow, czy ja tu coś widziałem?
Странно.
Aaaa!
Глазами видно плохо. Тени видно лучше.
Lepiej widzę mrok.
Nie wiem, o czym ty do mnie mówisz. What the fuck? Znowu jakiś... Nie no! <laughs> Wow! To nie samochód! <laughs> Fuck off. Bydlaku. Piznął mnie samochód.
Впереди звери.
<laughs>
Не знают о нас. Не видят. Голодные.
Głodny. A, no, głodny. A ja to co? Kurna, żeż twoja mać. Dobra, gdzie ja mam iść? A, tam chyba do tego małego kurdupla, bo widzę, że on się... Nie. Dobra, koniec. Ej, coś za szybko go zabiłem. Co jest? Znowu mam... What the fuck? Co jest? Dlaczego serce mi bije? O? Gdzie ja muszę iść? Co mi tak pika? Przecież mam założoną tą maskę. I coraz gorzej się czuję, widzę. Niedobrze. Niedobrze jest. Ej, kurdupel. Coś ty mi zrobił. O, w mordę jeża. Ja pierdzielę.
Как мою семью. Вот как это называется. Ракеты.
Rakiety, tak, rakiety.
Запомню.
Zapomniał. Gdzie ty w ogóle leziesz, ty? Gdzieś ja... Czekaj, gdzie ja mam iść teraz? Wygląda na to, że tu chyba mam wyskoczyć, tak? Dobra. Okej, ten jest dobry, kurde, szybki jest jebaka. Co to strzelało?
Не спеши. Если можно, не убивай. Пусть живут. Они сейчас не красные. Уходят.
Idą sobie? No to niech se idą. Mhm, dobra, czyli jak będą czerwone, to znaczy, że mam strzelać do suk. Tu ja widzę jakąś drabinę w ogóle, ojciec.
Здесь нужно вверх. По лестнице? Теперь знаю. Да.
O, w mordę jeża.
Там крылатая. Будь осторожен.
Skrzydlaty, uważaj, no. Dzięki, że mi powiedziałeś, kurde, może byś tak mi pomógł, to kurna nędzy. Aha, dobra, powietrze. <laughs> Zapomniałem, udusiłbym się.
O, o, o. Gumuj. Spadaj na drzewo. Młody mówił, żeby nie strzelać. Ja nie będę strzelał. Ale jak mi się do dupy dobierzesz, to cię normalnie uwalę. God damn it. Dziełuszka. Nie płakaj.
Он до сих пор не понял, что умер. Думает, что сейчас придет мама. А она не придет.
No dobra, młody, co ty chcesz we mnie jakieś chcesz we mnie chyba wzbudzić te emocje takie, tak?
Никогда. И ко мне тоже. Потому что
Sumienie, żeby mnie żarło. Okej, jestem na dole. I gdzie ja mam teraz, kurna, iść? What the fuck? Tu? Chyba tak. Wow, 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 wow! Moment. Światełko. Zaraz jakieś gówno mi tu wyskoczy, to się ostram normalnie. <laughs> Ej! O, w mordę jeża. Co to jest? Metro. Ale jazdy. Morozynoje. Ale jazda bez trzymanki, słuchajcie. Z mamusią jadę. Ja tu kiedyś...
это не тень. Ты сам.
Dawno, dawno temu.
Давно. Очень давно.
Очень dawno. Tak wiem, tak wiem. Очень dawno. Ty mi tutaj nie rób z mózgu. Cześć, gdzie ja mam iść? Ty, ojciec. Z mózgu robisz mi wodę. Do tyłu? Aha, tu mam iść chyba. No nie. O, crap. Zapalniczka. Jak była zapalniczka? Shit. Jakieś głosy za sobą słyszę, ja pierdzielę. <clears throat> Why? <laughs> Jaka beka, kurde. Nie, nie mów, że będziesz atakował. Dobra, nie zastrzeliłem gnoja. One się boją. One się mnie boją. Boją się światła. Dobra, ale zapalniczka to mi się chyba nie skończy, co? O, patrz, mam znowu ten. Już mogę schować.
Okej. Włączyła mi się latarka znowu. Ej, what the fuck, co to było? <laughs> Mam iść? <laughs> Nie wiem. <laughs>
Отсюда я знаю только одну дорогу в Полис.
Plac Czerwony.
Через Красную площадь.
Przez plac. Będę przechodził tam, gdzie jest pogrzebany sam
Соединюсь с нашими, расскажу им все, что знаю. А там уже и до цели рукой подать.
Lenin.
Скоро все кончится.
Wkrótce się skończy.
Здесь опасно, Артем.
To niebezpieczne, inne niż przedtem.
Не как раньше. Я чувствую.
Czuję to. Będę z tobą.
И буду с тобой.
Powiem ci, co robić.
Скажу, что делать.
No dobra, ty, misiek, ja mam nadzieję. Mam nadzieję, że tu nie będzie jakiegoś ścierwa, co mnie... Nowa notatka. Okej. Zaczniemy może, czekajcie, od tej broni jakby co strzelać, ja pierdzielę.
Ты тоже их чувствуешь. Значит, тебе будет легко понять.
Wow, what the fuck? Co to jest w ogóle? Co to za schizy?
Это центр?
Co?
Все дороги ведут сюда. Вот почему они не смогли уйти.
A, maska. O, coś to było. Dobra, dobra, znowu mi się kończy tlen, cholera.
Они здесь. Очень давно. Их много, и они знают, что мы чувствуем.
Wow! No dobra, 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 młody, tylko... Weź tak się ogarnij i powiedz mi, gdzie mam iść.
Они не красные, просто здесь их дом.
What?
Если уйдем, они не тронут.
O, w pizdę jeża. I co ja mam? Strzelać?
Боятся за свой дом. Боятся тебя.
Znają twój gatunek.
Знают вас.
No i co ja mam zrobić w tym temacie? Na dół? Na dół.
Тьма. Идет тьма. Нужно спешить.
No dobra, już. Wow. What the fuck?
Быстрее. Ветер. Опасно. Здесь тихо. Лучше подождать.
Wow.
Скоро можно будет идти.
O, w mordę jeża. Wpadłem gdzieś. Chyba nie wyjdę z tego. Mamo. <laughs> Ja chyba, że się tam umiałem. Drzwi można otwierać szybko lub powoli. Wciśnij X po raz drugi, otwierając drzwi, by otworzyć szybciej. No, fuck off. Ja muszę się tam schować chyba w tym.
Быстрее. Ветер.
A, wiatr niebezpieczny, dobra.
Опасно. Здесь тихо. Лучше подождать.
Cholera, to kurde całkiem niezły wiatr to był.
Скоро можно будет идти.
Ja pierdzielę, niezła jazda. Beztrzymany bym powiedział nawet. Już? Ej, mistrzu. Mogę już iść?
Нужно идти.
No dobra.
Успели. Сейчас снова будет буря. Да, буря.
Buria. Nie, znowu wpadłem, what the fuck? Wyłaź z tej wody. Wyłaź z tej wody! Nie wyszedł z tej wody. <laughs> What the fuck, co ja robię? Dlaczego ja wpadłem w ogóle do wody? Nie chciałem tamtędy iść. Dobra, bystry, już, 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 jeszcze raz.
Быстрее. Ветер. Опасно. Здесь тихо. Лучше подождать. Скоро можно будет идти.
Dobra, ale ja mam pytanie. Dlaczego to drzewo się pali? Pada deszcz, wieje wiatr. Dobra, już się nie pali. To co, możemy iść, ty mały? Możemy, nie?
Нужно идти.
No dobra, można iść. Tylko, wiesz co ci powiem?
Успели. Сейчас снова будет буря. Да, буря. Пока опасно. Не ходи.
Ja pierdziel... Aha, dobra, bo ja za szybki jestem Lopez i dlatego. Miałem tu przeczekać oczywiście. Ty, mistrzu, nie chcę nic mówić, ale za chwilę będzie lipa.
Опять можно.
Możemy iść.
Пойдем.
Dobra, idziemy, idziemy, idziemy.
Идем. Здесь лучше быстро. Они не успели.
Wow!
Мы успеем, Артем.
What the fuck? <laughs> Im się nie udało.
Время идти.
Czas ruszać. No to ruszamy.
Он боится. Хочет домой. Не красный.
On nie krasny, nie czerwony. Komunista. <laughs> Ej.
Мы не одни. Лучше уйти. Если уйдем, не тронут.
I co ja teraz mam zrobić, ty? Tędy chyba, nie tam na dół, co? Pokaż mi, gdzie ja mam iść.
Ты тоже чувствуешь, Артем? Не бойся, я рядом.
Nie boję się, nie dygam. O Jezus Maria, łapy. Ale jazda. What the fuck? W co ty mnie wciągnąłeś, ty kurduplu mały?
Нельзя стоять. Я помогу.
O, mordę jeża.
Не тревожь их, Артем. Иди рядом.
Ty młody, ty mi psychę ryjesz. Wiesz o tym, nie?
Они давно здесь. Их много, но все они в одиночестве. Только страх и боль. Не могут уйти и хотят, чтобы с ними кто-то остался.
Ja pierdzielę.
Rozumiem, że to duszyczki, tak? Ja pierdzielę. Ty młody jesteś niezły, hardcore widzę. O, coś u góry jest. I to coś mi się nie podoba. Wyjazd. Idź żreć gdzie indziej. Gdzie ja mam iść? What the fuck, obszedłem to naokoło. Pokaż mi no, gdzie ja mam iść. Aha. Idę dobrze, idę dobrze. Chyba źle poszedłem jednak. Gdzieś i tu mam iść? Shut up. Nie, no do tyłu. Dobra, musimy przede wszystkim podładować tak. Bakteryjkę. I wio do góry. Ile tam mamy na budziku? Na budziku jest niewiele, już zaczyna mi coś tutaj pikać. Ale najgorsze jest to, że ja nie wiem, gdzie ja tutaj mam iść. A, tu, dobra. What the fuck, na dół? Chyba na dół. Dobra. Gdzie jesteś, kurdupel? Dobra, nie dygam, nie dygam, wiem, nie atakują mnie, one są dobre, nie są czerwone. Tylko jak mnie jakiś ścierwo zaatakuje, to ci normalnie łeb urwę i naszczam do szyi. What? Coś mi tu... O nie, tak blisko tego samochodu nie będę szedł. Dawaj, zapodawaj sobie nowy ten. Nie ma to jak łyk świeżego powietrza od czasu do czasu.
Артем, здесь злые. Много.
Tam są źli ludzie, wielu, bardzo czerwonych.
Очень красные.
Gdzie? Gdzie, robaczku? Cholera, czekaj, może zapodam pierw ten. Aha, tam są chyba. Ups. Zaraz, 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 zaraz. Coś ja tu dotknąłem? Zaraz nie wiem, czy ja tu mogę iść. Bo tu chyba coś mają jakieś podłożone, jakieś ścierwa, żebym się czasami na jakąś dziwną minę nie natknął. Bo będzie lipa. Dobra. Bo jakaś łuska spadła w ogóle? Skąd ta łuska spadła, się pytam. Oj!
Bojaj się.
Отставить бросать оружие! Товарищи бойцы, относительно этого рейнджера у нас особый приказ от товарища Корбута. Уничтожить!
Fuck off.
Нельзя стоять. Я помогу.
A, będzie mi podświetlał gości. Dobra, super.
Не могу больше. Устал.
Dobra, zgasiłem im lampę. Przynajmniej mnie nie widzą. Chyba go zdjąłem.
Я помогу видеть.
O, dobra, dobra, dzięki. Jeden. Get out. Gdzie oni jeszcze są? Gdzie oni jeszcze są? O kurwa, tu są.
Устал.
Okej, okej. Tam jest. O, snajper! Chodź. Wystaw no łeb, jak ci go odstrzelę. Spadaj. A tu jesteś. A, to ty chyba jesteś już ostatni zostałeś, co, misiek? Gdzie ty jesteś? No. Shit! Nie mogę go trafić. Tym cię trafię. Nie tym.
Забыл про тебя!
O.
Размечтался! И я не забыл!
Masz tam. Gdzie on jest? Gdzie on tam poleciał?
Не захотел по-хорошему! Не захотел с нами, значит, сдохнешь тут!
No. To wystawisz łeb, czy gdzie? A cię szlak, tu biegnie, dobra. A, stoj. No kurde, no nie mogę trafić gnoja.
В общем, Артем, прощай! Бойцы, заканчивайте с ним!
Gdzie on jest?
Отомстим за товарищей!
What the fuck, znowu? Do kogo strzelałeś? <laughs> Ale głupek. Gdzie jest ten motherfucker? Tu jest. Dobra, zdjąłem jakiegoś ciula. Ale cały czas nie widzę tego jednego, no. Tam na dole ktoś jest?
Okej. Zapodaj. Filtr. Dobra, chyba wbijamy to, bo ja możliwe, że mogę iść, a stoję jak taka dupa w korach i szybciej go zdejmę. I na co ci to było, synku? I na co ci to było? O? Kto to strzela?
Явился, значит? Не трус, это точно.
<laughs> Głupi. Ej, ej, skąd on strzela?
Давай, рейнджер, режь, убивай, как вы привыкли. Или струсил? Что? Ах ты как!
O ty gnoju, ty.
Силен оказался! Силен! Что, закончишь дело?
To patrz to.
Тогда поднимайся! Давай, Артем! Поднимайся сюда! Гоняться за тобой я уже не могу!
Nie, what the fuck? <laughs> Załatwi mnie, chyba. Ja nie wiem, czy tak mogę do niego wbijać, bo coś czuję, że ten gnój to jest taka mi...
Явился, значит? Не трус, это точно! Давай, рейнджер, режь, убивай, как вы привыкли!
No dawaj.
Или струсил? Что, Артем?
No dawaj, dawaj, no.
Ах ты как! Силен оказался! Силен! Что, закончишь дело? Тогда поднимайся!
No chodź, no.
Давай, Артем! Да, Артем!
O, w mordę, ale żem zajebał tym granatem.
Закончи, что начал!
I tak cię wykończę. O, z prawej ktoś mi strzela. No chodź, no chodź.
Он совсем не красный, не злой.
O ty
Ему просто грустно?
smutny. Nie rozumiem.
Не понимаю.
Ja też nie poniemaję. O czym ty kurna do mnie mówisz? Co mam go oszczędzić? Czyś ty zwariował? Gnoja trzeba zabić.
Что, ножом?
Aha, dzielny chłopiec.
<coughs> Молодец, без страха и упрека.
I co teraz?
Это <coughs> еще что? Твари тут на меня натравишь? Герой!
Gieroj. <laughs> O, pokaże mi teraz, co ten motherfucker zrobił.
Эксперимент на Октябрьской можно считать удачей. Вирус быстро убивает, а затем сразу теряет активность. Осталось лишь взять D6, чтобы добыть достаточное его количество, и сможем очистить все метро.
Dobra, to chyba, że muszę czytać teraz, bo nie wiem, o co biega.
Итак, товарищ Морозов, у нас всего один шанс сделать все красиво и четко.
Będzie w Polis na konferencji pokojowej.
У Ордена хорошие бойцы, но их мало. Все входы им не перекрыть. Наша разведка нашла слабо охраняемый вход через Кремль. Мельник будет на переговорах в Полисе. Командовать он не сможет. Тут-то мы и нанесем удар. Неделя, и наступит новая эра.
Ha. Nowa era, powiadasz.
O czym ty, chłopie, mówisz do mnie? Dawać,
Артем! Ну что же ты, Артем?
Решай. Уйти, помочь. Решай. Здесь нельзя долго.
Артем! Не бросай меня так! Лучше убей! Артем! Артем!
Нам пора идти. Скорее.
O co tu chodzi? Chciałem go uratować. I co? O major.
Не простил его? Понимаю. Он причинил слишком много зла. Я запомню.
Chciałem go uratować. <laughs> A mi się nie udało. Ale za to dostałem achievementa. <laughs> Więc nie wiem, co lepsze. <laughs> Nie no, powinienem gościa uratować. Tak w łapkach zostawić, to tak jak w piekle.
Теперь бы только успеть.
No dobra, to by było na tyle.
Полис на мирные переговоры.
Zapraszam was oczywiście do ocen, do komentarzy.
Мира не будет.
Pozdrawiam serdecznie.
Будет война.
Trzymajcie się.
Самая последняя.
Cześć.
Теперь я знаю ответы на все вопросы. Пашина голова — это кладезь преступных планов Корбута.